Cześć, w porównaniu z poprzednim filmikiem nie zmienia się to, że zostajemy w, w wystroju fiatowskim i nie zmienia się też to, że pojawi się kolejny autobus z kultowych aut P R L-u, numer specjalny. No i to już jest coś, nie ma nic bardziej kultowego, na pewno dla mnie i dla wielu osób. Czyli może być to tylko jeden autobus, chociaż nie do końca jeszcze można powiedzieć, ponieważ jest to Ikarus dwieście sześćdziesiąt, a nie dwieście osiemdziesiąt. Tutaj możemy dyskutować ewentualnie o kultowości. Kolor czerwony, mógłby być biało jeszcze czerwony. Miejmy nadzieję, że, że jeszcze kiedyś coś tam się pojawi z Ikarusów. No pojawił się niestety ten Ikarus w kultowych autobusach P R L-u w barwach węgierskich. No cóż, tak jak mówiłem przy wcześniejszym Ikarusie, mamy oryginał z Węgier, węgierski autobus, więc może nie wolno narzekać. Ten zaskoczył swoją jakością, jak się pojawił. Nie można powiedzieć, za tą cenę. Już nie pamiętam, ile numer specjalny kosztował, ale taniej niż kultowe autobusy na pewno. Można tutaj na coś tam narzekać zawsze, nie? Ale wykonanie tych drzwi, felg, no i wszystkiego innego, naprawdę to było kiedyś po prostu marzenie kupić sobie taki autobus, a o takiej, takiej jakości, takiego Ikarusa, a o takiej jakości po prostu marzyć chyba nie można było, po prostu nawet, bo sobie nikt tego nie wyobrażał. No wyobrażał sobie, może ktoś sobie wyobrażał miniaturkę, która wygląda jak prawdziwa, bo tak by się to traktowało i tak można w sumie traktować. No. Autobus też pamiętam jego kupowanie, ponieważ y, chyba nie do końca było, chyba poszedłem do kiosku i, i niestety nie było, albo jeszcze nie było, bo byłem wcześniej rano i dzwoniłem od razu, żeby mi zamawiali z internet w kiosku, o którym wcześniej wspominałem, z którego brałem, jak nie miałem, a może poczekajmy chwilę, jak skończę, jak nie miałem yy, właśnie możliwości kupienia samemu, chodzenia po kioskach, no to stamtąd. Tam mm, ktoś sprzedawał po prostu po cenie, po cenie kioskowej, normalny kiosk, tylko że w internecie, przez Allegro mogę powiedzieć. Nie chcę reklamować akurat dokładnie tego, ale sobie poszukajcie, jak, jak macie problem z jakimiś zakupami, warto w te, ten. No to może popatrzmy najpierw na przód. Napis Ikarus, napis dwieście sześćdziesiąt, ładne światła, migacze malowane i tam w zderzakach światła też.
Ale raczej źle to nie wygląda. Lusterka, muszę tu uważać, żeby tego długiego po lewej stronie patrząc tak, żeby go czasami gdzieś nie przekręcić nie tak jak trzeba. No, na wykonanie nie narzekam, tym bardziej właśnie, że kupowałem akurat, mówię o tym, o malowaniu i tak dalej i przyklejaniu wszystkiego przez zdolne ręce monterów, ponieważ kupowałem nie sam, więc mogę różnie trafić. Tutaj są z takich rzeczy, które może ktoś zauważył od razu, albo ja niestety widzę. Akurat z tej strony nie bardzo. Jest listwa pomalowana, zderzak jak widzimy na żółto. Ładnie się odznacza w sumie. Miałem tak, nawet jeździ dosyć równo. Się pobawię. Kurczę, jak byłem mały, to marzyłem o tym, żeby sobie takim pojeździć, pobawić się. Teraz kurde postawiłem na półkę i on sobie tam stoi. Chyba węgierski ma teraz pomalowane uszczelki. Już nie chcę zaglądać tam do internetu, bo nie mam go, nie kupowałem. Jak ktoś śledzi, to wie. Może spójrzmy na tył. Światła są malowane, ale przynajmniej są kolory odpowiednie. Tu właśnie nie ma uszczelek w, w oknach i to jest ten minus. Są zaznaczone szybki przesuwne, to wszystko, ale uszczelki nie ma i to trochę psuje efekt. Z tych takich, co mówiłem, takich drobnostek, gdzieś tam lakier, o tutaj widać białe. Biały lakier się przy, troszeczkę niedomalowany, bo przybrudzone, to tam jest oczywiście wszystko do zrobienia. Aż mnie to tak nie wkurzało, żeby to widocznie się tam bawić, a czasami mi się zdarzyło robić głupoty, szczególnie w autach P R L-u. Jak będę kiedyś myślałem o zrobieniu takiej serii z autami P R L u, nie wiem, czy jest sens, ale już minęło tyle lat, że może ktoś już to <laughs> zrobił oczywiście. Ale dobra, przejdźmy do... Ale muszę uważać na to lusterko. Na jedno i drugie zresztą. Spód. Trochę tutaj chyba się dzieje akurat. Zaraz skończę z tymi autami jeszcze. Góra. Ryflowany dach. Drzwi tutaj poprzedzielane. To wygląda ok. Właśnie tych uszczelek mówiłem brak.
Ale mówię, kiedyś może ktoś sobie nie zdaje do końca sprawy, jakie to mogło być, jaka by, mo-, mogła być po prostu wielkość tego marzenia, żeby coś takiego posiadać. Ja w ogóle akurat Ikarusa nie miałem wcale. Nawet chyba wtedy, w tamtych czasach nie wiedziałem, że, że istnieją, bo były. Oczywiście wykonanie, no wiadomo. W porównaniu z tym, no to ten to jest, ten masakruje po prostu wykonaniem. Takie osoby jak ja przynajmniej, które marzyły sobie tam, no mogę przyznać, że w latach osiemdziesiątych, więc wiecie, po prostu pomyślcie sobie, że coś takiego dostaję wtedy. No. Także nie narzekam. No i to w sumie tyle. Trochę, trochę. A miałem coś o autach powiedzieć w P R L-u. Że, aha, tam, tam zdarzało się, że na przykład upiłowywałem tam mocowania zderzaków, a potem przyklejałem to na klej do drewna i tam jak ruszę, kiedyś zapomnę, to będę przyklejał po prostu ten zderzak, bo tragedii też nie będzie. Gorzej jak będę za niego trzymał i cały model poleci na ziemię. Ale to już inna historia. Cześć, na razie. Tego Ikarusa polecam, polujcie jak się da. Na razie.